W Radomiu na zaproszenie klubu seniora przy Domu Kultury Idalin gościła grupa 20 Polaków z Wileńszczyzny, emerytowanych nauczycieli akademickich. Seniorzy współpracują od lat. Radomianie gościli na Litwie, gdzie podczas spotkań z Polakami mieli okazję widzieć ich tęsknotę za krajem, a jednocześnie trudną sytuację materialną.
Jeździmy co roku do nich, oni jak mogą do nas, ale przeważnie my jeździmy do nich, bo ich na to nie stać, jak mówiłam. Jesteśmy w kontakcie całym sercem, duszą, ciałem z nimi. Rozstanie jest bardzo przykre, ciężkie, bo my się naprawdę już zaprzyjaźniliśmy serdecznie.
Polacy z Wileńszczyzny przyjeżdżają do Radomia, aby, jak mówią, naładować akumulatory.
Nasi słuchacze są po prostu nie tylko że zadowoleni, ale są zachwyceni z Radomia, z tej podróży, cośmy tu byli, i z samych Radomian, bo Radomianie są najbliżsi, tak jak i Wilnianie, że mogą dać ostatnią koszulę, a to jest bardzo ważne.
Goście przebywali w Radomiu 3 dni. Program wizyty był bardzo atrakcyjny. Nasi krajanie byli m.in. w Sandomierzu, Wąchocku i Kałkowie. Spotkali się także z prezydentem Andrzejem Kosztowniakiem.